Cześć! Dzisiaj pokażę Wam dwie lampy, które mam przed sobą. Są to lampy LEDowe z Mercedesa C-klasy W205, model LED statyczny oraz C-klasy W206, najnowszy model lampy Digital Light. I jest to lampa, którą przed chwilą rozebrałem. Mimo wszystko jest w niej coś ciekawego, ponieważ producent już nie przewiduje rozbierania lamp, więc zobaczcie, jak to wygląda. A zatem zaczniemy sobie od tego starszego modelu lampy. Tutaj mamy lampę z C-klasy 205, więc jest to lampa, która jeszcze jest przed liftingiem i klej, który jest stosowany w większości z takich lamp, jest po prostu taką masą na takim sznurku, który się bez problemu po nagrzaniu zaczyna mięknąć, no i później da się ten klosz zdjąć z tej lampy. Dlatego tutaj, widząc te gadżety, które są wyjęte już z tej lampy, mamy soczewkę, mamy tutaj z tyłu radiatory od LEDów, dodatkowo doświetlanie i od LEDów również doświetlanie ma ogromny radiator. Dodatkowo mamy tutaj silniczek regulacyjny, no i wtyczkę. Wszystko dało się zdemontować bez większego problemu. Dodatkowo jeszcze tutaj mamy LED od samej postojówki, czy też światła kierunkowskazu, ponieważ jest ona w jednym, oraz światło dzienne. Więc mamy tutaj tą starszą konstrukcję, a teraz przejdziemy do tej nowszej. W nowszej lampie, jak widzicie, jest dużo więcej towaru w środku, ponieważ mamy tutaj zarówno jeśli chodzi o sam kierunkowskaz i światło pozycyjne, tutaj mamy wewnątrz wbudowany moduł od LEDów. Dodatkowo w środku mamy mnóstwo gadżetów od oświetlenia. Tutaj są też od doświetlania zakrętów, mamy tutaj LEDa, tutaj mamy LEDy od świateł drogowych, mijania oraz pozycyjną, jeszcze jedną wewnątrz, więc jest tutaj tego dużo, dużo więcej. Oprócz tego mamy też, tak jak wspomniałem wcześniej, digital light, czyli mamy jeszcze do tego doprowadzony przewód od samego wideo, czyli koncentryk, który w jakiś sposób przesyła nam tutaj informację do tego, aby się z projektora te światła nam w pewnym stopniu zmieniały, tak? Więc to, co jest ciekawe, to przy rozklejaniu tej lampy tutaj jest taka masa, którą fizycznie w ogóle temperatura nie rusza, więc nie byłem w stanie jej <laughs> rozkleić. Musiałem ją po prostu no, najzwyczajniej ciąć po samym rancie, żeby ją otworzyć. Natomiast to był klosz uszkodzony, więc nie miałem z tego powodu problemu. Zresztą lampa również jest uszkodzona, ponieważ była powypadkowa. Ja ją w celach jakichś tam edukacyjnych kupiłem. No i jak widzicie, tutaj jest bardzo twarda ta masa, w ogóle się nie kruszy. Jest, to znaczy, no jak się ją zdrapie, to się kruszy, ale jest taka, że temperatura w ogóle jej nie jest w stanie zrobić miększej i po prostu klosza w ogóle się nie da z obudowy wyciągnąć. Dlatego Na pewno ma to jakiś wpływ na wilgoć, chociaż no jak wiadomo, wilgoć jak będzie chciała, to i tak się do tej lampy dostanie z innymi otworami, które są dookoła w różny sposób zaślepione. No ale jeżeli ktoś chciałby taką lampę rozebrać w celu jakiejś naprawy, no to będzie to już bardzo mocno utrudnione, być może nawet niemożliwe bez jakiejś mocniejszej ingerencji narzędzi typu Bosch Flex. Na pewno ma to też jakieś swoje plusy, ponieważ wielokrotnie miałem do czynienia z różnymi lampami, które były naprawiane w sposób bardzo niechlujny lub po prostu w nich jakieś rzeczy były poklejone, tak jak w tej było prawdopodobnie też po kolizji był oberwany silniczek od regulacji lampy, no i po prostu ktoś go skleił takim zwykłym klejem, który się rozgrzewa i on się topi, no i później oczywiście ten klej z biegiem czasu się odkleił, zaczęła lampa w środku latać, także z tymi nie będzie już tak łatwo. Ja jakiś swój cichy plan mam na te lampy, zwłaszcza na tą po lewej stronie, więc jeżeli będziecie śledzili materiały na kanale, to być może prędzej czy później coś ciekawego zobaczycie. Więc do zobaczenia w kolejnych odcinkach na kanale Autonomis. Pozdrawiam Was, cześć!